Do not miss your chance to blow. This opportunity comes once in a lifetime. You better.
Siema, z tej strony Kuba siedem trzy jeden, a to jest kolejny odcinek z G T A trzy. Jak pamiętacie, wykonaliśmy misję dla, ten, dla El Burro z gangu El Diablos. To teraz zaczniemy misję dla, dla szefa tej całej organizacji przestępczej, czyli dla Dona Salvatora Leone. Dzisiaj postaram się, żeby w tych filmikach było trochę śmiechu. Żeby nie było tak nudno. Chociaż moje filmiki nie są nudne, tylko po prostu chcę po prostu rozruszyć taką atmosferę, rozumiecie? To co, jedziemy do naszego nowego zleceniodawcy mafijnego. Tak, triada nadal nas nienawidzi. Im się nie dziwię. Dobra, jedziemy. O, mały włos. I dotarliśmy. Tylko poczekać, tylko sprawdzę, czy wszystko działa. Tak, wszystko działa jak należy. No i jesteśmy. Widać, że Don Serwa... Widać, że nasz zleceniodawca fajnie mieszka. Mieszka tak, powiedzmy, bogato, luksusowo na plaży. Też bym tak tutaj pomieszkiwał. Dobra, to wchodzimy. Misja. Niańka.
Fellas need to talk business, so you're gonna look after my girl for the evening. Hey, Maria, move your butt. Dumb broad does this every time. And here she is, the one and only Queen of Sheba. What were you doing up there? Whatever it was, I bet it cost me money.
Well, you don't think I hang around here for the conversation, do you?
Get in the car and keep your big mouth shut. Take the limo, but bring it back in one piece, you hear me? And watch her. She can be trouble.
Yeah, yeah, yeah. I'm sure your new lapdog has everything covered. And isn't he big and strong? Hey, Fighter, let's go visit Chico and get some party treats. He's at the rail station at the Chinatown waterfront, I think.
Dziewczyno, trochę szacunku do mnie, co? To, że jestem twoim szoferem, nie znaczy też, że masz tak na mnie nazywać.
Jezu, co za kobieta? Oczywiście to jest Maria, czyli jakby powiedzieć dziewczyna Dona Serwa... Muszę przestać mówić Dona. No po prostu Salvatora. I my teraz zawie... zabieramy ją do, na... Jakby to powiedzieć... No po prostu zabieramy ją do... Będziemy ją pod... podwozić do Chico, czyli jakby powiedzieć jej dealera? Chcę mieć dobrego dealera? To kiedyś musi odwiedzić Los Angeles.
Ay, mira, it's my favorite lady. You're looking for some fun? A little right?
Hey, Chico. Nah, just the usual.
Here you go, lady. Hey, maybe you should check out the warehouse party at the East End of Atlantic Keys.
Mm, thanks, Chico. See you around.
Gracias, and enjoy. That's good stuff.
Come on, Fido, let's go and check out this party.
Zaraz ci pokażę wściekłego psa. Mój pies akurat... Może nie jest wściekły, ale może ci omelić tą kurna suknię ze sto złotych. Tych. Złotych. Jedziemy. Maria. Ona później zmienia, no, później będzie zmieni, zmieni jej się nastawienie do nas. I tutaj... No widać, że jaka impreza. Kurde, auto! To auto! To jest Cheetah. Takie sportowe auto. Ścigów. Kurde, niszczę tą limuzynę. Ona nie jest moja.
All right, Fido, you wait here and look after the car while I go and shoot my butt, all right?
Chyba ci coś boli. Jezu, no. Dobra, czekamy. Kurde, zapomniałem pójść do Ammunitions. Trudno.
Four five to all units. Research narcotics raid Atlantic Keys.
No tak, jakby tego nie było mało, to w dodatku jeszcze pościg przed policją. Nie no, muszę pójść do Marii. O kurde! Co jest? O fuck. Co jest?
No co ja zrobiłem? Dobra, mamy tutaj pewną e, usterkę. Kurde. Ale wiecie, co mnie dziwi się? Takie puste miejsca tutaj imprezują. Co to za impreza? Bez D J-a i w ogóle parkietu. Co ona to... Kurde, nie mogę się ruszyć. I tutaj utknęliśmy, serio? Utknęliśmy tu. E, widzimy się po przerwie. Siema! Siema po krótkiej przerwie. Wracamy z powrotem. Musimy poczekać na tę Marię. Ale jak na razie strzelajmy do tych oficerów. No w końcu wyszła! Trzeba było na nią poczekać. Wsiadaj. Dobra, spróbujmy pojechać. Ją odwieźć w ogóle. I to bardzo szybko. To jest. Wypi, wypad! Nie ma, nie macie nic innego do roboty. Kurde, w jakim kraju imprezy w portach są zabronione? Co to kurde P R L? Chcielibyście. O, tu nie wjedziecie. Wiedzie, wie, wiesz, wjechali. To jest takie głupie, że aż niemożliwe.
You know, I enjoyed myself for the first time in a long while, and you, you know, you treated me really good with respect and everything. Well, I better go. I'll see you around, I hope.
Jesteś dziwna. No. Tyle ci mogę powiedzieć. Życie. Dobra. Jedziemy kupić sobie amunicję. Wiecie co? Najbardziej moją ulubioną stacją radiową jest Het Radio.
Więc sobie posłuchamy. Ciekawe, czy, czy twórcy w jakiejś wersji tej gry stworzyli takie radio jak Headshot. By bardzo przydało się. Kurde, dobre auto! Kurde, triada! On z baseballem, ja z pistoletu. Idealnie. Dobra. Eee, e. Zabieram ci ten pojazd, bo on jest szkodliwy dla społeczeństwa. Pomimo tego, że rozniszczyłem dwie szyby. O, mamy misję dla Tony'ego Cipriani, ale najpierw wykonamy misję dla... dla Salvatora. Po prostu dla Salvatora. Ponieważ nie inaczej. O. Warsztat Import Export w Portland Harbor. Mamy zamówienie zamówienia na różne pojazdy. Listę aktualnie skupowanych wozów znajdziesz na naszej tablicy ogłoszeniowej. Muszę wziąć łyka oranżady i wam wyjaśnię. To jest import, export i to to za lista. Akurat w tej części G T A mamy coś takiego, że możemy zarobić, zarobić dostarczając pojazdy z listy do eksportu. Jeżeli zawozimy do tak, taki pojazd i zaparkujemy go w garażu, a raczej w hangarze, to dostajemy z tego pieniądze. Musimy wypełnić taką całą listę. Pamiętam, że tutaj w tym G T A trzy są dwa eksporty. Z tej wyspy, czyli z Portland, i z drugiej wyspy, gdzieś w Shore Strife, czyli w trzeciej i ostatniej części Liberty City. Dobra, wykonajmy kolejne zadanie dla Salvatora Leone. No jak on tu żyje?
Cały czas dajesz tą samą ikonę. Zmieniaj to, żeby było co innego za każdym razem.
No pogadamy jutro.
Równo z trawą.
Leave us alone for a minute. The Colombian cartel is making spank somewhere in Liberty, but we don't know where. And they seem to know everything we're doing before we do. We got us a rat. There's a guy named Curly Bob, works the bar at Luigi's. He's been throwing more money around than he's earning. He ain't pimping or pushing, so he must be talking. He usually gets a taxi home after work, so follow him. And if he's ratting us out, kill him.
Okej. Mafia podejrzewa takiego jednego gościa, że on sprzedaje informacje o, o, o ich mafii. I my musimy go poszukać, dla kogo on sprzedaje te informacje i dowiedzieć się, czy on jest tym kretem. Jeżeli tak, to musimy go z-, oczywiście, jak Salvator ujął, zabić. No to ja sobie wezmę pistolet z tłumikiem i strzelę w headshota. To pozbawi go na tyle rozumu, ale przynajmniej będzie spokój. Triady, kurwa. Kurde. O, tutaj ty, oddalmy się, żeby nie zdradzić swojego położenia, bo ta misja ma taki jakby sobie rodzaj licznika, który się nazywa strachomierz. Czyli jeszcze, strachomierz polega na tym, że jeżeli, że jeżeli podjedziemy za blisko, to skapnie się, że go śledzimy, a jeżeli za daleko, to się zgubimy. Musimy trzymać dystans. O, ja o tym mówię. Strachometr. Obojętnie jak się to nazywa, ważne, żebyśmy zaliczyli tą misję. Kurde, przejechali! Przejechali gościa! Co za to taksówka? O kurde, o kurde! Chociaż my też przyjechaliśmy tego gościa. Dobra. On jedzie do portu. Jakby ktoś wiedział. Jakby ktoś się domyślał. No i... Gdzie on tam?
Mówiłem, że jedzie do fortu. Mówiłem. Co za muzyka? Słyszycie to? Ja pier... Jaka muzyka? O! Jest.
Here comes our little friend, Mister Big Mouth himself.
Were you followed? You know what goes on here is our little secret, amigo.
No, no, I, I wasn't followed. You got my stuff?
Here's your spank, squeal. Now talk.
Okay, so the Leones are fighting wars on two fronts. They're in a turf war with the Triads, with no sign of either side giving up. Meanwhile, Joey Leone has stirred up some bad blood with the Forellis. Every day they're losing men and influence in the city. Salvatore's becoming dangerous and paranoid. He expects everybody and everything.
And with loyalty like yours, what has he possibly got to worry about?
Przepraszam, ale co ona... Co ona powiedziała? Ale jeżeli wszyscy są tak lojalni jak ty, to nie ma się o co martwić, prawda? Walnij kudłatego Boba. Mam go przejechać? Ja wolę go zastrzelić. Ale dobra, przejedźmy go. No i okazuje się, że to on jest tym kretem. No i już wiadomo, dla kogo on sprzedaje te informacje. On sprzedaje informacje tym... Tylko tej dziewczynie i temu facetowi, co na początku poznaliśmy ich. Już mogę powiedzieć, że to jest Catalina i Miguel, czyli goście, którymi główny bohater kiedyś ufał, a teraz go zdradzili. <laughs> Masz za swoje! Ale wezmę od ciebie dubeltówkę. Mam dla ciebie pilną pracę. Toni Cypritoni. Hmm. Nie wiem, czy taka pilna, bo akurat to, to będą misje od Toniego Cipriani takie, że po prostu To będą po prostu takie porachunki z triadą, czyli po prostu będziemy osłabiać triadę. Czyli likwidując ich członków, ważnych członków i oczywiście ich stałe, jakby powiedzieć, dochody. Ale to w następnym odcinku. Bo nie wiem, ile to ma. Pewnie dużo. Za to pokażę wam pewną, pewne miejsce. Jak pamiętacie, w każdej części G T A są ulokowane bronie. Więc pokażę wam. O! Widzicie tutaj tą czaszkę? To jest taka... Ta, ten znaczek czaszki rozpoczyna taką misję, co robiliśmy u El Burro, czyli tam zabiliśmy w danym czasie ileś tam członków gangu i tutaj jest, czyli taka rozwałka. I to polega, nie wiadomo na czym to polega. I jest tak, że jeżeli, wszy, jeżeli wszystkie rozwałki wykonamy, to różne takie tereny gang, tereny w Liberty City opanowane przez takie organizacje przestępcze jak Triada lub Gang, El Diablo lub też różne, będą takie osłabione, dzięki czemu będziemy mogli spokojnie przejść, przechodzić po Liberty City. Ale to jedyna moja opinia. Powiedziałem się, to jest, nie wiem, czy to... Po prostu tylko tak poczytałem w internecie. Nie jestem pewny, czy to prawda, bo ja nigdy tego nie próbowałem. Że zrobiłem wszystkie rozwałki, to nie sprawdziłem tego. Ale warto. Mi się to podo- podobało. No to co, weźmy kamizelkę. O, i... A tu jest A K czterdzieści siedem. Weźmy to. No i mamy. Ale nie jestem pewny, czy, czy działa. Możemy to sprawdzić tylko w jeden sposób. W taki! Dobra. Jedziemy. Chcę napisać grę i kończyć ten odcinek. O, no to szykujemy, jakby powiedzieć, z- zemstę nad tej zdradzieckiej kobiety, jej fagasa, kur... Znaczy, dla jej człowieka. Kurde, zniszczyli nam pojazd.
Kurde, wszystko przez triadę. No triada to wszystko wina triady, no. No to to triada wybuchła ten, po, ten pojazd, to triada! Zamordowała, zlikwidowała, no wyeliminowała tych ludzi, to triada za wszystkim stoi. Nieprawdziwa, tylko w, w tym Liberty City. Jedziemy. O. No to co? Zapisujemy grę. I żegnam się z wami. No to co? To nara, ja spadam.